Niedługo po wypłynięciu Galiana Grossa zatonęła, stając się najbogatszym renesansowym wrakiem w Morzu Śródziemnym.
You have to wonder how such a state-of-the-art merchant ship ended up at the bottom of the ocean.
Jakim cudem tak doskonały statek kupiecki poszedł na dno? Żeby ustalić, dlaczego zatonęła Galiana Grossa, zespół wraca do archiwów.
The Venetian archives tell us that Galiana sailed from Venice in late October fifteen eighty-three.
Według weneckich rejestrów galiana wypłynęła pod koniec października tysiąc pięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. To późno, niedługo miał zacząć się zimowy zakaz rejsów.
That's late in the season. The ban on sailing in winter is about to start.
Był bardzo uzasadniony.
There's a good reason for that ban.
The Adriatic's a dangerous sea at the best of times.
Adriatyk to niebezpieczne morze. Działa jak wielki komin, kanalizując wzdłuż swojej długości burze schodzące z gór.
It acts like a big funnel. It channels storms up along its length, coming in from the mountains. And it makes it treacherous, particularly pushing it into the stormy part of the season.
To bardzo niebezpieczne, zwłaszcza w niektórych obszarach Adriatyku. Co się stało?
What happened?
Może produkcja szkła się opóźniła lub był problem z załadunkiem.
Perhaps it took a while to finish the glass and then to load that precious cargo into the ship.
Tak czy inaczej, decyzja była fatalna.
If that's the case, it would be a fatal delay.
Kurs galiany wiódł przez słynący ze sztormów obszar zwany Małym Oceanem.
What probably happened is that a squall, storm strikes, and Galiana Rossa, overloaded with all that heavy glass, begins to list, takes on water, and then falls to the bottom of the sea, taking the Sultan's precious cargo with her.
Prawdopodobnie uderzył sztorm i wyładowana po brzegi galiana za bardzo się przychyliła, nabrała wody, a potem zatonęła, zabierając ze sobą szkło sułtana.
The fate of the Galiana tells a bigger story, and it's really about the demise of Venice as a trading power.
Los galiany ukazuje szerszy obraz upadku Wenecji jako handlowego mocarstwa. Galiana zatonęła w czasie wielkich zmian na Morzu Śródziemnym.
By the fifteen eighties, you've got the English, you've got the Spanish building much bigger ships which could survive brutal voyages across the Atlantic, and they begin to take on the trading role that Venice was once so famous for.
W latach osiemdziesiątych szesnastego wieku pojawili się Anglicy i Hiszpanie. Budowali większe statki zdolne do pokonywania Atlantyku i zaczęli przejmować rolę Wenecji, która stanęła wobec kryzysu, gdy rywale opanowywali jej terytorium.
Venice is teetering on the brink. Her enemies are expanding into her territory.